Dzień dobry, nazywam się Paweł Młodkowski, specjalizuję się w fotografii lotniczej. Fotografią zajmuję się od 22 lat, pilotem paralotniowym jestem od 10 lat, a fotografować z lotu ptaka zacząłem 5 lat temu. Głównie dlatego, żeby swoją pasją, swoimi doznaniami, widokami, które oglądam na co dzień, podzielić się ze znajomymi, rodziną, wszystkimi tymi, którzy nie mają takich możliwości jak ja. Wielokrotnie zadawano mi pytanie, dlaczego wybrałem paralotnię. Odpowiedź jest bardzo prosta. Jest to najtańszy, najłatwiejszy w pilotażu statek powietrzny. Przy czym dzięki pewnym cechom fantastycznie nadaje się do fotografowania. Po pierwsze, stosunkowo wolno lata, dzięki czemu pilot ma dużo czasu na dobór kadru. Po drugie, zapewnia niemal nieograniczoną widoczność w powietrzu, nieprzysłoniętą szybami ani innymi przeszkadzającymi elementami. Po trzecie, można spakować ją do samochodu osobowego, przewieźć w dowolne miejsce i wystartować z łąki, pola czy boiska. Podstawowym elementem latającym jest paralotnia, przez pilotów nazywana szmatą. Kolejnym ważnym elementem jest napęd paralotniowy, w tym wypadku zbudowany na podstawie silnika o pojemności 100 cm3. Podczas lotu pilot siedzi w uprzęży, do której za pomocą karabinków przymocowane jest skrzydło. Wybierając aparat do zdjęć z lotu ptaka, koncentrowałem się na tym, aby była to zwarta, w miarę kompaktowa konstrukcja, uszczelniona, jednocześnie zapewniająca mi wysoką jakość przy czułościach rzędu 400-800 ISO. Te czułości z kolei zapewniają mi możliwość użycia krótkich czasów, dzięki którym obraz, który jest efektem końcowym fotografowania, jest ostry, nieporuszony.
Ponieważ w powietrzu nie ma możliwości zmiany obiektywu, na co dzień pracuję w oparciu o wysokiej klasy zoom, który zapewnia mi bardzo wysoką jakość obrazu. Większość ujęć wykonuję w zakresie standardowych ogniskowych, są to ujęcia pionowe. Kiedy koncentruję się na fotografowaniu faktur, plam, linii, głównie pól. Szerokiego kąta używałem, fotografując Hel. Tutaj w sekwencji kilku ujęć udało mi się wykonać zdjęcie panoramiczne. Dłuższe ogniskowe świetnie sprawują się wtedy, kiedy swoją uwagę koncentrujemy na detalu. Zwróćcie też uwagę na to, co dzieje się dookoła Was. Mnie przydarzył się kiedyś wspólny lot z bielikami. To były niezapomniane chwile. Decydując się na sesję z lotu ptaka, pamiętajcie o zaplanowaniu kilku ważnych rzeczy. Po pierwsze, sprawdźcie, w jakim terenie chcecie fotografować, obejrzyjcie mapy, zorientujcie się, jakie obiekty są charakterystyczne dla danego terenu, po to, żeby w powietrzu, kiedy możecie stracić orientację, wiedzieć, co fotografować. Poza tym dobierzcie porę dnia i porę roku. Wykonując zdjęcia z lotu ptaka, zwróćcie uwagę na charakterystyczny układ cieni. Najciekawsze będą wcześnie rano i wieczorem.